Witam ponownie w moim drugim gameplayu z Crysis dwa po aktualizacji jeden dziewięć, która ukazała się bowiem dwudziestego siódmego czerwca. A więc tak, nagrywam to na bieżąco, więc mogę, mogą zdarzyć się pomyłki. Więc aktualizacja wniosła ze sobą optymalizację do nowego Directa jedenaście i wyższej jakości tekstury, co poprawia oprawę wizualną gry. Poprawia, no je, jest różnica lekka, ale jest. Ale przy tym zabiera nam około piętnastu do dwudziestu F P S-ów. Przynajmniej mi tyle zabrało, kiedy gram na najwyższych detalach. Ale gra się nie zacina, więc jest dalej dobrze. A więc na temat aktualizacji to by było na tyle. Nie wiem, może uda mi się nie tak, tak nie lamić jak ostatnio. O, o, właśnie ten efekt. Podoba mi się ten efekt wody, który, który spływa tam po ekranie. No ale to takie. O, widzę, mamy zakłócenie radaru. Oj, tu kolega zabił. To dostał. Dobra. Użyto. No coś koledzy nie mają cela dzisiaj. Albo bym coś mi zaczęło iść. Może w końcu zaczynam czuć tą grę. Bo tak nie za bardzo mi idzie na kompie, ponieważ jest to moja taka pierwsza gra F P S na P C ta. Wcześniej grałem na PlayStation trzy. W zasadzie wszystkie serie Call of Duty. Oprócz trójki. Więc jestem przyzwyczajony do koda, a ta gra się dużo różni. Widać, mam ten maksymalny pancerz już. O, i właśnie zginąłem. I oczywiście z czego? Aha, no proste, z granatu, no bo jakby inaczej. Denerwujemy te granaty, ale cóż. Może kogoś znajdę. Tutaj nie ma, tu też nie. No. Spróbuję szczęścia z granatem. Może teraz ja kogoś trafię. Od dupy strony. O nie, właśnie przebiegł kogoś. Dobra, gdzie ty jesteś? Tu nie? O, tu jesteś. E, ty ślepoto. A masz. Dobra, dostał z kolby. Pęcki. Co to ma znaczyć? Dobra, nie wiem.
O, coś tam jest. Tryb maskowania i BUM! O, chociaż pierwszy, pierwszy raz udało mi się użyć tego sensownie. O Jezu, się rozgadałem i padłem. No, zabił mnie z pistoletu. Szukamy, szukamy, jest. A, z tyłu, z tyłu. Gdzie? No, chowa się ty. No, o, zwycięstwo. Szybko to poszło. Ile ja grałem? Z pięć minut? No dobra, ale w związku z tym mm, zaplubuję ten plik Full H D, więc może będzie wam lepiej zobaczyć te różnice między przed patchem a po patchu w grafice. Będzie po prostu lepsza jakość. Tutaj mamy ekran po grze. Jak widać, mam level osiemnasty. Mm, czyli powoli się wspinam. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.